Uwaga, uwaga, wszystkie pary w pełnej gotowości. W takim razie dajcie z siebie wszystko, bo za chwilę drugi finał. Uwaga, jedziemy.
Zaczynamy maraton rock'n'rolla! Trzy, dwa, jeden, start!
Trzy, dwa, jeden, jedziemy!
Proszę Państwa, już za moment. I proszę Państwa, ruszyli! Zaczęli rock'n'rollowy maraton tańca z gwiazdami. Już tańczą, już precyzyjnie, można by powiedzieć, przebierają kończynami, a jurorzy jak zwykle, niezwykle surowo już za chwilę będą ich oceniać. Gwiazdy i tancerze wyleją tu na tym parkiecie hektolitry potu, ale może nie zdążą wylać, przynajmniej niektórzy, bo zanim wyleją, wyleją ich jurorzy. Tak, to jedno jest pewne, zostanie tylko jedna para, jak się pewnie domyślają nasi bystrzy widzowie, będą to zwycięzcy naszego rock'n'rollowego maratonu. Emocje rosną. To ciekawe, dziwne, a może i trochę okrutne, że wszyscy, powtarzam, z pełną świadomością wszyscy czekają, kto wyleci pierwszy. Zatem, proszę Państwa, emocje sięgają zenitu. Ewa i Jan! Ewa i Jan i punkcik na pocieszenie. To pierwsza odstrzelona para. Czekamy na drugą. Za chwilę kolejna eliminacja. Proszę Państwa, nie wiem, jak Państwo to wytrzymują. Ja ledwie, ledwie tutaj w wozie transmisyjnym daję sobie radę z emocjami. I proszę Państwa, Ada i Krzysztof. I to dla nich koniec maratonu. Zdobywacie dwa punkty. Czekamy na trzecią parę, która za chwilę nieuchronnie odpadnie i będzie musiała zejść z parkietu, proszę Państwa. Czyżby to już? Tak, Tatiana i Tomasz! Tatiana i Tomasz odeszli z trzema punktami. I za chwilę, proszę Państwa, kolejna tabliczka w górze. Nie możemy się już doczekać. Nie możemy się doczekać, kto będzie zwycięzcą. Sylwia i Kamil odpadają. Cztery rock'n'rollowe punkciki dla nich. Zostały na parkiecie tylko dwie pary. Kto odpadnie w tym momencie? Kto odpadnie teraz? Kto będzie wielkim finalistą? Kto? Jurorze, kończ ten maraton! Proszę Państwa, Krzysztof i Agnieszka, to oni odpadli.
Rafał, zwycięzcy naszego tanecznego maratonu, kochani, fantastycznie! Julia.